Po prostu kogokolwiek na początek. Mainoo nic to nam nie podpowiedziało, ale jednak trochę podpowiedziało. Ok, bo jest pomocnik. Na pewno nie Anglik, nie Premier League, więcej niż 20 lat. To damy sobie Tchouaméni na przykład. Niech to będzie. Ok, jest to Francuz, jest to pomocnik i jeszcze więcej niż 25 lat. Nie Premier League, nie La Liga. To może kogoś z Francji, nie wiem, Guendouzi? Może to będzie on. Ok, jest to Serie A, 26 lat dokładnie. Francuz, Serie A. Kto tam może mieć 26 lat? Manu Kone, czy on jest w ogóle Francuzem? Jest, ok, ale on ma 24 lata. No ale to był w miarę dobry strzał. Mam jeszcze 3 strzały. Nkunku? Nie, to jest bez sensu to dałem, ale dobra, bo dało mi klub. Także to jest pomocnik z Milanu. To jest Sangare, tak? Nie, o Jezus. Sorry, no teraz cheatowałem trochę, bo <laughs> widzę, że on nie gra w Milanie. Inaczej się nazywał, po prostu pomyliłem nazwiska. Fofana? Ten Yusuf Fofana, on w Monako kiedyś grał, no to musi być on. No trochę zcheatowałem, bo no zrobiłbym to w 8, gdybym zaznaczył tego Sangare. Po prostu pomyliłem nazwiska.